Koncie kilkadziesiąt milionów. W związku z tym bezpieczeństwo targu, jeżeli ja bym ocenił, jest na bardzo wysokim poziomie, czyli tu nie ma żadnej sytuacji ryzyka płynnościowego, realizacji zobowiązań. Pod względem finansowym, jeżeli patrzymy na dzień dzisiejszy, jest to bardzo bezpieczna pozycja, co nie znaczy, że cała praca, która nasza właśnie trwa, no to jest myślenie bardziej o przyszłości i szukaniu rozwiązań, które będą pozwalały, żeby targi z tej pozycji finansowej, która na dzisiaj jeszcze jest bezpieczna, nie wpadły właśnie w sytuację niebezpieczeństw w przyszłości.
A jakie zadanie przed panem postawił prezydent?
Generalnie jest sytuacją to, co targi są problematyczne, mają problemy, czyli koszty, tak? Czyli koszty, które wzrosły dwukrotnie od momentu pandemii do dzisiaj, można powiedzieć dwukrotnie wszelkie koszty, czy to jest media, czy to są płace, czy to są podatki, to wszystko stanowi koszty, a przychody jeszcze nie wróciły, czyli generalnie cięcie kosztów, szukanie efektywności organizacji, szukanie efektywności poszczególnych imprez, zdarzeń, wydarzeń, biznesów, które targi wszystkie w sobie posiadają, tak żeby całościowo na końcu z tej działalności podstawowej, bo to jest to, co nieraz w mediach jest mylone, działalność operacyjna, podstawowa, wynik netto, brutto, możemy sobie rozmawiać, ale najważniejsze właśnie działalność podstawowa. Ta działalność, która tworzy główny core biznesu, żeby wróciła na rentowność i wróciła na wyniki dodatnie.
Panie prezesie, co z areną?
Z areną jesteśmy w dialogu z miastem. Ja myślę, że dzisiaj możemy powiedzieć, z punktu widzenia MTP jest to bardzo dobry dialog. Miasto zrozumiało, że w sytuacji przedpandemicznej, gdzie arena została aportem wniesiona do targów, ta sytuacja się dramatycznie zmieniła. Z powodu tych, co wcześniej mówiłem, kosztowych generalnie. W związku z powyższym dzisiaj targi nie są gotowe i nie jest możliwości, żeby same wykonały tak dużą inwestycję, również udźwigły później ponoszenie kosztów utrzymania tego. W związku z tym jesteśmy w fazie rozmów z miastem, formuły prawnej, która by pozwoliła, że miasto będzie współwłaścicielem obiektu, a my będziemy biznes prowadzić tak, żeby ten biznes, patrząc na przestrzeń biznesową jednak eventową, koncertową, sportową, funkcjonowało między tym, co jest dzisiaj największe nasze, czyli ewentualnie siedzących miejsc, co jest 1700 na sali ziemi, a 6000 czy maksymalnie 9000 na arenie. Ta przestrzeń jest ciągle bardzo duża i takiego obiektu w Poznaniu nie ma.
Ale kiedy remont się zacznie, nie wiemy.
Czy na podstawie tych rozmów? Właśnie.
Żeby się zaczął, no to musimy najpierw zbudować tą formułę. Jak wiecie Państwo, my jesteśmy jednak przedsiębiorstwem, właścicielem jest miasto i marszałek, tak? Ale jesteśmy firmą na prawach handlowych. Miasto, prowadzenie przez miasto inwestycji wszystkiego działa na innych prawach, tak? Czyli jest PZP, my jesteśmy na KC. W związku z tym połączenie tych dwóch światów Dzisiaj jest prawniczo rozmawiane, w jaki sposób powinniśmy to przeprowadzić, żeby to było wszystko zgodne z prawem. No i mam nadzieję, że gdzieś w pierwszym kwartale, nie wiem, może przyszłego roku powinno nastąpić ta podstawowa rzecz, czyli musi być finansowane zabezpieczenie, musi być zgoda miasta, zgoda nasza i wtedy byśmy rzeczywiście ogłaszali przetarg.
Ale zgodzi się pan, że z punktu widzenia mieszkańców trwa to już bardzo długo. Znaliśmy kilka terminów, kiedy ta inwestycja miała się zakończyć i teraz może się na podstawie tych rozmów okazać, że to się w ogóle nie rozpocznie?
Ja powiem tak. Jeżeli coś trzeba zrobić, a perspektywa świata się zmienia, widzimy, jaka jest dynamika świata i ryzyka, jakie są, to co występują, to decyzje, nawet na końcu, zmiana decyzji, którą zmianą racjonalną ze względów biznesowych, ze względów, nie wiem, politycznych, geopolitycznych, zawsze może mieć miejsce. Ja nie uważam, że jeżeli ktoś zawsze powie coś sobie, że musi zrobić, to powiedział 5 czy 6 lat temu, to trzeba to wykonać za wszelką cenę. Moje pojawienie się tutaj spowodowało to, że jesteśmy dzisiaj z miastem właśnie w tej rozmowie, że targi nie mają takiego potencjału jako same targi, żeby taką arenę wybudować. I dla mnie jest to według mnie duży sukces MTP, że udało się przekonać miasto, że musi współuczestniczyć w tym.
A udało się przekonać miasto to prezydenta czy radnych?
To znaczy, na razie jesteśmy na fazie tworzenia formuły prawnej. Żeby to udało się przekonać, ma pan w 100% rację. No, pierwszej strony musimy prawnie to wszystko przygotować, a potem musi być to radnym przedstawione i musi być zgoda radnych. To się zgadzam.
Panie prezesie, czy ja dobrze zrozumiałem? Pan powiedział, potrzebny jest hotel. Targi chciałby mieć swój hotel w swoim zasobie?
Wydaje mi się, że my już tyle biznesów różnych ogarniamy na targach, bo mamy i przecież horekę, mamy zabudowę wnętrz, że nie uważam, że na wszystkim się musimy znać i prowadzić. W związku z powyższym ja bym chciał znaleźć mimo wszystko partnera, który byłby w stanie wybudować tu hotel, który byłby komplementarną częścią targów, który by stanowił wartość dodaną dla całych targów, oczywiście też dla miasta Poznań.
A widzi pan miejsce dla filharmonii za parę lat tutaj, na terenach targowych?
Ja powiem tak, to już jest dla mnie rzecz daleko odległa, żebym ja komentował założenia i wizję, czy tu ma być filharmonia, czy nie. Ja o tej wizji gdzieś wiem, widziałem. Na ten moment nie jest to nigdzie, ani na Radzie Nadzorczej, ani w MTP postawione jako jakikolwiek projekt. W związku z tym ja Nijak się do tego nie odnoszę. Czy w ewentualnym strategii, którą będziemy mieli, będzie filharmonia i jakie cele dla samych targów, czy dla miasta miałaby spełniać, ale dla targów, ja patrzę z punktu widzenia targów, na ten moment nie braliśmy tego pod uwagę.
A prezydent nie rozmawiał z panem na ten temat?
Na temat filharmonii ja z prezydentem nie rozmawiałem.
Czy tereny przy Żernikach zostaną sprzedane w najbliższym czasie?
Jeżeli mówimy o tej części związanej z finansowaniem areny, tak, bo ja nie mówię, że my nie będziemy finansować, tak. Planujemy wystartować ze sprzedażą do końca roku i gdzieś w pierwszym kwartale sprzedać.
A ile to może być warte?
Jeżeli powiemy sobie około, czyli to około 200 milionów. Jeżeli mówimy o Żernikach,
Czy kontrole prowadzone przez radnych targom nie pomagają?
to znowuż mówimy o pewnym poziomie kontroli. My mamy pewne opinie prawne, które mówią, że tak kontrole, jeżeli miały być wykonywane wcześniej, czyli komisja rewizyjna, że my nie powinniśmy naszych elementów do takiego nadzoru, jak jest komisja, przekazywać. Ale jesteśmy otwarci na kontrolę radnych z ustawy wynikającej, że spółki JST mają i radni w takich spółkach mają prawa kontrolne. I 2 dni, teraz pan radny Czerwiński taką kontrolę radnego wykonywał u nas, gdzie myśmy mu wszelkie rzeczy przez niego proszone przekazali. Ja z nim też rozmawiałem. Jakiekolwiek pytania miał, staramy się odpowiadać, przekazywać. Także my nie jesteśmy w żaden sposób zamknięci przed żadnymi kontrolami, ale nie chcemy, żeby nasze informacje czułe, informacje, które wpływają na biznes, były częścią medialną, bo to ryzyko, które będzie tworzyło pole popisu dla konkurencji. Tak.
To czego potrzebują targi?
Ja bym powiedział dzisiaj wsparcia miasta, wsparcia państwa, wsparcia radnych i wiarę w to, że targi i wiara w to, że targi są jedną z ważniejszych części miastotwórczych, które dają naprawdę niesamowitą rzecz, bo tego nie ma nikt. Ani Warszawa, ani Wrocław, ani nie wiem, Kielce, nikt, że jest w centrum taka wartość dodana, która może tym, co wykonuje, wpływać na całe miasto. A wpływa, bo ja to przeliczałem sobie, wartość kilkuset milionów.
Rocznie.